Modlitwa do Ducha Świętego o pociechę i pomoc. O Duchu Święty, Pocieszycielu i Obrońco, któryś w dzień Zielonych Świąt na apostołów zstąpił i serca ich łaską, mądrością i miłością napełnił. Proszę Cię dla onej hojności i litości Twojej, abyś duszę moją Twoją łaską, a wnętrzności moje ową niewymowną słodyczą miłości Twojej napełnił. Przyjdź, Duchu Święty, spuść z nieba promień Twej światłości. Zawitaj, Ojcze ubogich, Dawco światłości, i zapal serca nasze Twoją miłością. Zawitaj, Pocieszycielu miły, Oblubieńcze wdzięczny, pewna ucieczko dusz naszych, który zgładzasz grzechy nasze. Zawitaj, lekarstwo chorób naszych, umocnienie słabych, lekarstwo grzesznych. Zawitaj, mistrzu pokornych, pognębicielu hardych, pociecho osobliwa żywych, zbawienie umierających. Zawitaj, Boże mój, a przyjmij mnie w łaskę Twoją i obdarz mnie swymi darami i łaskami. Napój mnie darem mądrości, oświeć mnie darem rozumienia, rządź mnie darem porady, wzmocnij mnie darem mężności, naucz mnie darem umiejętności, obdarz mnie darem nabożeństwa i bojaźni Twojej. O najsłodszy miłośniku dusz czystych, Ty wiesz dobrze, że ja sam z siebie żadnej rzeczy dobrze począć nie mogę. Przeto rządź mnie Twoją litościwą ręką i wyprowadź mnie ze mnie, abym żył w Tobie. Zniszcz, Panie, i umórz we mnie wszystko to, co się Tobie nie podoba, abym zawsze pełnił Twoją wolę i abym cały był jedną doskonałą ofiarą, abym cały pałał Twoją miłością. Wejrzyj, Panie, na to nędzne stworzenie Twoje, które w nocy i we dnie wzdycha, pożądając Ciebie, Boga swojego. I kiedyż mi się to stanie? O co proszę?
Kiedy przyjdę i pokażę się przed obliczalnością Twoją? Kiedy wnijdę do onego dziwnego przybytku Twego? Kiedy będzie oblicze moje napełnione weselem z obecności Twojej? Kiedy się nasycę darami i łaskami miłosierdzia Twego? Kiedyż za pomocą Twoją będę wolny od wszelkich pokus? Kiedy, rozwaliwszy mur tej nieśmiertelności, na wieki się złączę z Tobą? O studnio żywota, wprowadź mnie do onej przepaści, z której wyszedłem, abym Cię poznał tak, jak jestem od Ciebie miłowany i abym wiecznie w towarzystwie świętych, wybranych Twoich, wiecznej zażywał. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.